Kongresie przedstawimy cały pakiet dotyczący przedsiębiorców. W tej chwili jest przygotowywany. Wchodzimy oczywiście rok wyborczy i wyborcy, przedsiębiorcy też chcą wiedzieć, co zrobimy. Na pewno będziemy chcieli ułatwić łatwy, czytelny, prosty system podatkowy i obniżyć podatki. Ten rząd wprowadził nowych bądź podwyższył blisko czterdzieści jeden podatków. To przecież żaden inny kraj europejski tyle, tyle nie wprowadził. I, i, i wydaje się, że to jest kluczowe, ale też jasne zasady i procedury. Nie chcę w tej chwili zdradzać wszystkich szczegółów, bo przy, przyjdzie moment, że to wszystko przedstawimy, ale na pewno mogę powiedzieć, że jeśli ten rząd, a wiele wskazuje na to, że nie uruchomi tych środków z K P O, to jedną z pierwszych decyzji absolutnie nowego rządu, tych, którzy są dzisiaj w opozycji, a mam nadzieję, że będą rządzić, to będzie decyzja w sprawie odblokowania K P O i jednocześnie naprawy tego systemu wymiaru sprawiedliwości, który zepsuł PiS, albo inaczej, tak zbudował PiS wymiar sprawiedliwości, aby nikt w, w, w państwie, kto jest z tej partii rządzącej, nie ucierpiał. Oni specjalnie zbudowali taki aparat, taki mechanizm, żeby, krótko mówiąc, byli bezkarni. Nie tylko głosowali sobie ustawę o bezkarności, ale też żeby byli bezkarni, bo żaden prokurator przez siedem lat nie postawił żadnemu czołowemu politykowi, żadnemu politykowi PiS jakichkolwiek zarzutów, a tych afer mógłbym tu wymieniać przez kilka minut, ile było i, i nic, bezkarność, bezkarność plus. Więc z tym trzeba skończyć i, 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 i o tym też będziemy bardzo głośno mówić.